Pierwszy komputer ENIAC zajmował powierzchnię typowego domu. Jego programowanie wymagało setek specjalistów, którzy umieszczali wtyki w odpowiednich wejściach. Pomimo miniaturyzacji, komputery na początku lat 80. nadal wymagały sporej wiedzy, żeby je obsługiwać. Trzeba było znać wiersz poleceń. Rewolucją okazał się komputer z graficznym interfejsem użytkownika i myszą. Teraz wystarczyło najechać na ikony i kliknąć, a droga do tego, by każdy mógł korzystać z komputera, stała otworem. Teraz ty możesz przenieść się do tamtych czasów. Retro mysz komputerowa to niezwykły symbol lat 80. Przypomni ci, jak kiedyś wyglądały komputery i dlaczego były tak niesamowite. W oprawie retro mamy nowoczesną mysz optyczną na wejście USB. Na pewno poczujesz się wyjątkowo wśród innych użytkowników komputerów.
Nie rozumiem tego.
Ja też nie rozumiem.
Dlaczego myszki nie nazwali manipulatorem stołokulotocznym? Przecież to jest taka dobra nazwa.